Kiedy myślimy o okresie średniowiecza, często wyobrażamy sobie ludzi żyjących nie tylko w brudzie, ale także szczęśliwych z tego powodu. Jednak ludzie średniowiecza myli się, kąpali i czyścili zęby częściej niż myślimy, choć nie mogli osiągnąć takiej higieny jak my obecnie. Tak właśnie robię, nie mogę mówić za ciebie, drogi widzu. Istniały poradniki medyczne o zdrowiu i czystości. Ludzie starali się utrzymywać siebie i ubrania w czystości. Podróżujmy w czasie i pobrudźmy ręce, zanim natychmiast je umyjemy, ucząc się o higienie w czasach średniowiecza. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Maniacy czystości. Wiele informacji, które mamy o wikingach, zostało napisanych przez chrześcijan, którzy mieli oczywiste uprzedzenia wobec Skandynawów i przedstawiali ich jako złośliwych pogan. Ale w rzeczywistości wikingowie byli znacznie czystszy niż Anglosasi, którzy ironicznie uważali ich za brudnych dzikusów. W tamtym czasie Saksonowie kąpali się może raz lub dwa razy w roku. Niektóre z najczęściej spotykanych przedmiotów na grobach wikingów to narzędzia do osobistej higieny, takie jak brzytwy, pensety, grzebienie i łyżeczki do uszu. Nazywane wykałaczkami do uszu lub łyżeczkami do uszu, zwykle były wykonane z drewna lub metalu, a te długie łyżeczki często noszono na łańcuszku wokół szyi. Były używane do usuwania woskowiny usznej i czasami do czyszczenia paznokci. Mam nadzieję, że robisz notatki. Wikingowie używali również mydła, które zawierało łuk do rozjaśniania włosów i brod. Nie tylko pomagało to w koloryzacji włosów na modny wówczas blond, ale również chroniło przed wszami. Wikingowie byli postrzegani przez Sasów jako maniacy czystości. W rzeczywistości kronika, która przypuszczalnie została napisana w trzynastym wieku, stwierdza, cytuję, Duńczycy, dzięki swojemu zwyczajowi codziennego czesania włosów, kąpieli co sobotę i regularnej zmianie ubrań, nie byli w stanie podważyć cnoty zamężnych kobiet, a nawet uwodzić córki szlachty, aby stały się ich kochankami. Wikingowie zdecydowanie dbali o swoje zarosty, co odzwierciedlały imiona niektórych ich prominentnych liderów, takich jak Sven Włosy Widły. Jednak mężczyźni z innych kultur woleli gładko ogolone twarze, co było problemem, gdyż lustra w średniowieczu były zwykle małe i mętne. Brzytwy też nie były zbyt dobre, a prawdopodobnie były bardzo niebezpiecznym długim ostrzem. Mężczyźni zwykle udawali się do lokalnego chirurga barbera, ale w razie jego braku musieli poprosić kogoś innego o pomoc w goleniu, by nie pominąć żadnego miejsca. Wszy i pchły stanowiły problem dla wszystkich, bez względu na status majątkowy. Wiemy, że dżuma, która odpowiadała za śmierć milionów ludzi w całej Europie przez okres pięciu wieków, prawdopodobnie rozprzestrzeniała się za pomocą pasożytów takich jak pchły i wszy. Były wszędzie, we włosach, ubraniach i pościeli. Owsików usuwano małymi, drobno ząbkowanymi grzebieniami, podobnymi do tych używanych obecnie do zwalczania wszy głowowych.
Co za strata! Przechodząc przez średniowieczne europejskie miasto, pierwsze co zauważyłbyś, to smród. Miasto o populacji stu tysięcy mogło produkować około pięciu tysięcy kilogramów odpadów każdego dnia. Ludzie nie załatwiali się faktycznie na ulicach, ale w miastach takich jak Londyn nie było higienicznego sposobu na pozbycie się odpadów. W dzielnicach bez wspólnej latryny zawartość nocników często wylewano na ulicę. Do dwunastego wieku zbudowano publiczne toalety, które opróżniano do rzeki Tamizy. W tysiąc trzysta dwudziestego siódmego roku roku wprowadzono prawo, które zabraniało wyrzucania odpadów do Tamizy, licząc, że mieszkańcy pozwolą usunąć nieczystości wozem lub łodzią na gnojowice. Tower Hill stało się szczególnie dotknięte przez narastający problem zaśmiecania, przypominający średniowiecze. W tysiąc trzysta siedemdziesiątego pierwszego roku roku mieszkańcy żyjący w pobliżu byli oburzeni smrodem fekaliów i brudu, co było wyjątkowo obrzydliwe. Kolejne prawo zabraniało mieszkańcom wyrzucania tam swoich odpadów, więc wrócili do wyrzucania ich do rzeki. I znowu zaczął się okrutny, śmierdzący cykl. Król Edward trzeci zauważył, że kanał rzeki stał się tak wąski z powodu ścieków, że statki miały trudności z przejściem. Tylko dla jasności chodzi o statki z literą P. Statki. Fosy zamkowe miały duże znaczenie dla higieny średniowiecznej szlachty. Fosy pełniły nie tylko funkcję obronną, ale także służyły jako otwarte kanały ściekowe. Plebs używał zewnętrznych latryn, a średniowieczny zamek posiadał prosty system kanalizacyjny zwany garderobe. Była to po prostu dziura w ścianie, przez którą odpady wrzucano bezpośrednio do fosy poniżej. Ohide. Wyobraź sobie nasilający się smród w upalny letni dzień. Proszę nacisnąć teraz przycisk w telewizorze zapachowym. Kąpiel. Mimo że ich fosy zamkowe mogły być pełne obrzydliwych brudów, królewska rodzina i szlachta traktowały swoją higienę osobistą bardzo poważnie. Król Edward trzeci z Anglii posiadał prywatną łazienkę w pełni wyłożoną płytkami. Dbały o niego jego liczne służby, miał luksus ciepłej i zimnej bieżącej wody oraz silnie pachnących mydeł. Mydło, zwykle robione z tłuszczu lub oleju zmieszanego z popiołem drzewnym, formowano w kostki z dodatkiem pachnących dodatków, takich jak zioła czy suszone kwiaty. Zamożność determinowała wybór perfum i jakość mydła. Dla najbiedniejszych mydło z ługu mogło uszkodzić skórę przy zbyt mocnym szorowaniu. Król miał również przywilej posiadania sługi zajmującego się jego ekskrementami. Sługa królewskiego stołka miałby za zadanie pozbyć się odpadów króla, ale nie wiadomo, czy faktycznie wycierałby królewskie dno, chociaż dostarczałby ręczniki, miskę i wodę. Pozycja sługi królewskiego stołka była wysoko rangowana. Sługa monitorowałby dietę i zdrowie króla i mógłby być uważany za zaufanego doradcę. W Europie nie było papieru toaletowego, chociaż Chińczycy wynaleźli go w szóstym wieku, więc zwykli ludzie prawdopodobnie używaliby do wycierania słomy, ale ci wystarczająco bogaci używaliby kawałków tkaniny.
Chociaż bogaci mogli pozwolić sobie na własne łazienki, ci mniej zamożni musieli polegać na dzbanach i miskach lub myć się w rzekach i jeziorach. Ale to było niebezpieczne. Kilka osób zginęło w Tamizie w czternastym wieku. Robert Dallaire był jednym z tych nieszczęśników, którzy kąpali się w miejscu zwanym Rybnym Warfem. Utopił się, gdy w pobliżu nie było nikogo, kto mógłby go uratować. A w tysiąc dwieście sześćdziesiątym dziewiątym roku dwunastoletni John White, cytuję, pewnego wieczoru rozebrał się i wszedł do pewnego strumienia, aby się wykąpać. Utonął przez nieszczęśliwy wypadek. Chociaż dlaczego ktokolwiek chciałby wejść do wody Tamizy z całą tą pływającą wokół ściekami, to tajemnica. Pod koniec średniowiecza łaźnie stały się popularne, a w trzynastym wieku w Paryżu było około trzydziestu dwóch łaźni. Krzyżowcy przywieźli pomysł z Bliskiego Wschodu. Lekarze tam zrozumieli znaczenie higieny i czystości znacznie lepiej niż ci na zachodzie. Nie było mieszanych kąpieli. Mężczyźni i kobiety byli rozdzielani na dni dla różnych płci, chociaż chłopców dozwolono kąpać się z matkami do wieku siedmiu lat. W dzielnicy Southwark w Londynie do wyboru było osiemnaście gorących kąpieli, a nawet w mniejszych miastach były łaźnie, zazwyczaj przyległe do piekarni, tak aby ciepło z pieców mogło pomóc w podgrzewaniu wody. Ale publiczne kąpiele nie cieszyły się sympatią Kościoła katolickiego. Wiązało się to z nagością, a wiele łaźni było powiązanych z prostytucją. Król Henryk drugi ogłosił Southwark strefą czerwonych latarni w dwunastym wieku. Jeden z włoskich podróżników był przerażony, że w Niemczech mężczyźni i kobiety kąpali się razem, ubrani jedynie w cienkie lniane koszule. Niektórzy z powodu swoich przekonań religijnych wybierali w ogóle nie kąpać się, preferując dobrostan duszy nad ciałem. Wielu uważało mycie za znak próżności i niemoralności seksualnej. Święty Godryk słynął z tego, że w dwunastym wieku przeszedł całą drogę z Anglii do Jerozolimy, nie kąpiąc się ani nie zmieniając ubrań. A kiedy Thomas A. Becket był przygotowywany do pogrzebu, okazało się, że nosi koszulę z włosia, która była pełna wszy i pcheł. Później, w trzynastym wieku biskup Thomas de Cantilupe z Hereford nosił koszulę z włosia tak pełną pcheł, że jego służący mogli je chwytać garściami. Święta z późnego średniowiecza nigdy nie myła włosów, przez co miała je pełne wszy. Te formy samokarania były postrzegane jako rodzaj męczeństwa. Zdrowie kobiet. Istniały średniowieczne książki o manierach z przepisami na suche szampony, a zalecano, aby włosy były myte co dwa do trzech tygodni w ciepłej wodzie o zapachu płatków. Średniowieczny przewodnik po medycynie kobiecej Trotula zaleca czyszczenie włosów mieszanką białek jaj, łodyg winorośli i popiołu.
Kobiety miały szczególnie ciężko, gdy przyszło do radzenia sobie z menstruacją w średniowieczu. Nie mając pojęcia o kobiecym rozrodzie, menstruację uważano za karę od Boga za grzechy Ewy. Z tego powodu nie pozwalano na łagodzenie bólu podczas skurczów, gdyż ból i cierpienie były elementem boskiego planu. Ubogie kobiety używały mchu do absorbowania menstruacji, a te biedniejsze podpasek bawełnianych lub pralnych ścierek. Aby zapobiec niechcianym zapachom, kobiety nosiły bukiety gałki muszkatołowej. Istniał prawdziwy strach przed krwią menstruacyjną jako posiadającą moc korozyjną. Mówiono, że na kontakcie uszkadza penis, zabija ule i daje psom wściekliznę, wśród innych przerażających rzeczy. Dzień prania. Tylko najbiedniejsi ludzie mieli tylko jeden zestaw ubrań. Bez nowoczesnych detergentów jedną z opcji dla ludzi średniowiecza, aby pozbyć się tłuszczu i plam, byłoby pranie ubrań w moczu. Tak, mieszali biały popiół z moczem, aby uzyskać łuk, który zawierał amoniak. Właściwie im mocniejszy był amoniak, tym lepiej radził sobie z usuwaniem plam i brudu, dlatego pozostawiali mocz, aby zepsuł się i sfermentował. Pranie myte w kadziach było deptane lub bito kijami. Wielu dodawało do wody podczas płukania ubrań kwiaty, takie jak lawenda, aby poprawić ich zapach. Ci bez kadzi prali w rzekach, jeziorach i strumieniach. W piętnastym wieku opat lub przeor Coventry skarżył się, że ludzie prali ubrania w jego stawie rybnym, zabijając ryby. W Londynie znajdowało się molo o nazwie Lavender Brick, gdzie biedne kobiety mogły robić pranie, a dostęp do tego miejsca był chroniony przez władze miasta. Pranie ubrań w średniowieczu mogło być równie niebezpieczne jak kąpiel. W dużym paryskim szpitalu pielęgniarki musiały prać pościel i ręczniki w rzece Sekwanie. Zimą było zimno i ślisko, więc strażnik musiał im towarzyszyć w razie gdyby wpadli do wody. Pod koniec średniowiecza noszono bieliznę lnianą, co znacznie ułatwiało życie, ponieważ można było ją zmieniać częściej niż zewnętrzne ubrania. Chociaż brakowało im wiedzy, aby połączyć brak higieny z bakteriami, wydaje się, że biorąc pod uwagę okoliczności, średniowieczni ludzie starali się jak mogli utrzymać czystość. Ryzykowanie życia, aby prać ubrania i kąpać się w rzekach i jeziorach, tylko pokazuje, jak ważne było dla ludzi średniowiecza utrzymanie siebie w czystości. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Pamiętaj, aby myć ręce, szczotkować zęby i subskrybować ten kanał, bo dodajemy tu nowy film co tydzień. Na zdrowie!